Pewnie pamiętacie, że jakiś czas temu udało mi się odnaleźć wszystkie koty w Robloxie i był tam nawet Sajmon i fairout, dlatego dzisiaj postaramy się odnaleźć znowu te wszystkie koty, ponieważ znowu wszystkie uciekły, tylko że dzisiaj poszukamy oczywiście Simonem, a wy w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo tak jak wiecie, Cat Lady znowu płacze, bo wszystkie kotki uciekły.
Tak, idę, Jerry, idę!
Co, co się stało?
Jerry, bo tu są jakieś koty, mam je złapać?
No właśnie, zobacz, ile tych kotów tutaj jest. Na pierwszej tutaj części mapy mamy ich jedenaście. Mi już udało się tutaj odnaleźć pierwszego, on był w śmietniku. I teraz musimy odnaleźć całą resztę. O, tutaj widzę, że kolejny sobie gdzieś śpi, więc mamy już drugiego. I tak właśnie wszystkie musimy sobie znaleźć. Jest nawet trzeci, tutaj jest czwarty, więc idzie nam to naprawdę bardzo dobrze. A są potrzebne jeszcze dwa koty, żeby przejść do kolejnego poziomu. Ale my nie znajdziemy tylko dwóch, tylko oczywiście znajdziemy dzisiaj wszystkie. Gdzie ty tu wskakujesz do góry? Co?
O, Jerry, mnie tu są!
Co to jest za miejsce? Ej, czemu tutaj są uwięzione aż... Wow, jaki on fikołka tutaj zrobił! Dobra, chciałem mieć takiego kota, który potrafi robić fikołki w realu. To było naprawdę super, one wszystkie potrafią.
Ej, Jerry, jeden gdzieś zniknął. Gdzie jest jeden kot?
Jak zniknął? Poczekaj, ja mam osiem na jedenaście, jednego widzę tutaj u góry, dobra, to mamy go znalezionego.
Na drzewie jest!
Na drzewie, no właśnie, ja sobie na to drzewko wskakuję. Mam tutaj jeszcze tego i jeszcze to jest ostatni śmietniku i mamy znalezione wszystkie jedenaście na jedenaście. No i dzięki temu możemy sobie teraz wsiąść do autobusu.
E, Jerry, gdzie ja? Ej, tu jest kolejny.
Ej, co to jest? My właśnie jedziemy autobusem teraz. Dobra, od kiedy koty kierują autobusami?
<laughs>
Nie mam pojęcia, ale to jest w sumie całkiem ciekawe. Ten sobie tutaj siedzi. Obok nas jeszcze jakiś monster truck ogromny, co to w ogóle jest? Właśnie wchodzę do góry, mamy tutaj kolejnego kotka. Czy tym, tym też steruje kot?
O, ej, zawsze to chciałem.
Nie, no ja w to nie wierzę. Czekaj, Sajmon, musimy odnaleźć tu jeszcze trzy koty tylko. Dobra, nie jest ich aż tak dużo, jak myślałem. W tych pudełkach wydaje mi się, że nie, nikogo chyba niestety nie ma. Czyli one muszą być gdzieś jeszcze na dole, tak mi się wydaje. Ej, czy my w ogóle możemy jakoś wyjść? Ej, my chyba możemy wyjść w ogóle z tego autobusu. Tak, Sajmon, po tych pudełkach można wyjść stąd. Co tu się dzieje teraz? Dobra. O nie, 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 dobra, niech on teraz do mnie podjedzie, przecież my musimy tam jakoś skoczyć. Uwaga, wskakujemy! Jest, udało mi się!
Let's go!
Na szczęście mi się udało, mamy kolejnego kotka. Teraz musimy skoczyć na czerwony.
Pierwszy, drugi.
Nie, a, spadłem! No dobra, tym razem na szczęście nam się udało. Mamy teraz... Czy to jest jakieś Lambo? Dobra, nie wiem, ale jak ten kot się trzyma tutaj w ogóle?
Ej, to jest taki szybki kot.
Przecież zaraz wypadnie z tego samochodu. Tam chyba na końcu jest ostatni, tak mi się wydaje. Dobra, zbliżamy się do tego samochodu.
E, ej, Jerry, tam jakaś wielka ryba jest. Co to jest?
Tak, tu jest chyba jakaś ogromna ryba. Już widzę kolejnego kotka w tym Monster Trucku. Siemka, witam cię. I mamy znalezione wszystkie sześć na sześć. A teraz musimy się dostać jeszcze tylko do drugiego autobusu. Cyk, jesteśmy na miejscu i wskakujemy do środka. Jestem ciekawy w ogóle, gdzie my teraz tym autobusem dojedziemy. Możemy stąd jakoś wyjść? Czemu to jest jakiś nubek? Chyba właśnie gdzieś zatrzymaliśmy.
Ej,
Co jest? I gdzie my teraz jesteśmy? Ej, czy to jest jakieś lotnisko, czy coś w tym stylu? Dobra, mamy tutaj do odnalezienia aż piętnaście kotów. Ja widzę pierwsze trzy. Jeden sobie śpi, jeden się kręci na fotelu. Ej, to w sumie nawet śmiesznie wygląda.
ej, tu jest drugi.
Dobra, a tu jest jeszcze trzeci Sajmon, więc weź sobie go szybciutko odbierz. Wchodzimy sobie po schodach do góry, ale tych kotów to jest dużo. Mamy tutaj następnego, tu jest jakąś malutką walizeczką. Ej, te koty są takie słodkie tutaj wszystkie. Siemka, to jest kolejny, on ma zamknięte oczka i coś tam sobie pije. Chyba Starbucksa mi się wydaje.
Ej, tu śpi jeden. Ej,
Ej, czemu ty śpisz? Ja musiał sobie kawkę kupić.
No dobra, nie będę go budzić, niech on sobie tutaj śpi. Mam już siedem na piętnaście, idzie nam to naprawdę całkiem nieźle. W tej części mamy znalezione już wszystkie, więc pójdźmy sobie kawałeczek dalej.
Wow, ej, to drugi z walizeczką.
Drugi z walizeczką, dobra, siemka, witam cię. Tu następny sobie czyta książkę, ten przegląda sobie telefonik i zostało nam już tylko pięć. O, ej, możemy tu kupić kota na przykład tym, w tej maszynce? No chyba nie. No ale dobra, czy tam na końcu jest kot, czy mi się wydaje? Tak, to, to jest chyba kot. Co to jest za kotek w ogóle, jak on śmiesznie wygląda? A, tu jest na potrzebny jeszcze jeden, żeby wejść do samolotu, czyli będziemy lecieć samolotem. No ale dobra, nam nie będzie potrzebny jeden, my musimy odnaleźć wszystkie cztery, bo tak jak wam mówiłem, dzisiaj odnajdziemy wszystkie koty w tej grze. A już tutaj widzę następne, tylko że widzę jednego. Nie, dobra, widzę dwa. Mamy jednego, drugiego, czekaj, tam chyba wejść nie mogę, dobra, ale sobie na pewno te kotki odbierzemy. Mogę tu przejść, dobra. Jestem ciekawy, czy tutaj będą te dwa, czy może gdzieś indziej. Niestety tam ich nie było, ale wyjdziemy sobie teraz jeszcze na chwilkę z budynku, bo tak jak myślałem, będą oni właśnie tutaj. Czemu tu jest jakiś przestępca, który ma bombę w ręce? Jest nawet policjant, który je sobie oczywiście donata. No i w taki właśnie sposób mamy wszystkie piętnaście odnalezione. I teraz możemy wejść sobie do samolotu, w którym jest Sajmon. My już lecimy tym samolotem! Ej, dobra, albo zaraz odlecimy?
Ja bym się bał, co to tu jest?
Gdzie? Co to tu jest? O co ci chodzi?
Tam jakieś myśliwce latają.
Ej, co to faktycznie jakiś myśliwiec tam jest? Dobra, nie mam pojęcia, co tu chodzi. Siemka, kocie, mam cię znalezionego, to jest pierwszy kot. Tutaj jest drugi, który też chyba nie wie za bardzo, co się dzieje. Co ty robisz? Ej, dobra, nie mam pojęcia, gdzie...
Wyciągnęło mnie z samolotu!
Sajmon, czy ty właśnie wypadłeś? Nie, ty jesteś tutaj. Co tu się dzieje na zewnątrz? Dobra, poczekaj, zaraz sobie tam pójdziemy. Weźmy jeszcze, kliknijmy wszystkie koty, które tutaj są, bo mamy tylko trzy na razie znalezione. O, tu sobie jeszcze jeden śpi, to jest czwarty. No i poza tym to są chyba wszystkie, tak mi się wydaje. Więc skoro w samolocie mamy wszystkie pięć kotów odnalezione, to teraz możemy przejść sobie to straszne obby. Dobra, wskakuję tutaj, cyk. I skaczemy sobie po myśliwcach, rozumiecie to? Siemka, kolejny kocie, skacze na dół, mamy następnego.
Kolejny!
Czy ty spadłeś? Nie. Co się dzieje z Simonem?
Nie, nie, spokojnie.
Dobra, to jest troszkę dziwne, co ja tutaj widzę, ale musimy sobie teraz przejść jeszcze dalej. Dobra, to może być troszeczkę hardkorowe, ale jesteśmy na kolejnym. To jest ta ogromna ryba teraz, w której wcześniej już skakaliśmy. I wskakujemy właśnie...
Ej, patrz, co tam jest!
Czy ty skoczyłeś? Nie, ty latasz właśnie. Dobra, musimy sobie teraz skoczyć na kolejny samolot.
Nie, spadłem!
Ja czekaj, wskakuję, cyk! Jesteśmy na kolejnym samolocie. Witam tutaj kolejnego kotka. Mamy osiem na jedenaście. Musimy znaleźć jeszcze trzy. Mam nadzieję, że one wszystkie są gdzieś tutaj, bo nie chciałbym teraz wracać na ten poprzedni samolot. Na szczęście jednego widzę w tym miejscu i mamy tylko dziewięć. Ej, obawiam się, że to jest chyba troszeczkę za mało. Czy to jest w ogóle przejście do następnego poziomu? Musiałem przejść całą tą drogę jeszcze raz, żeby odnaleźć te wszystkie koty. Jednego mamy chyba w tym miejscu. Mogę go jakoś odebrać? Halo, kotku. Chcecie zdobyć? To nie mogę, no mam dziewięć na jedenaście, ale naprawdę nigdzie nic nie widziałem, więc no niestety dwa kotki gdzieś ominęliśmy. Jeżeli wy wiecie, gdzie one są, to napiszcie mi w komentarzach, a my teraz jesteśmy na kolejnej mapce i musimy znaleźć piętnaście kotów aż, więc to może być dosyć trudne. Czy to jest kot? Wow, to jest w ogóle jakiś neonowy kotek. Sajmon, czy ty właśnie do nas lecisz? O, dobra, jesteś na miejscu.
Jak jestem?
To mi się bardzo podoba. Zobacz w ogóle, jakim my ładnym miejscu jesteśmy. Bardzo mi się to wszystko podoba. To jest kot kolejny do odebrania? Nie, to niestety nie, to jest tylko fontanna. A musimy ich znaleźć jeszcze naprawdę bardzo dużo, więc no, mam nadzieję, że tym razem wszystkie znajdziemy.
Ej, co to jest? Jakie Ukryty.
Gdzie? Ej, czekaj, bo ja znalazłem jakiegoś kolejnego na rowerku. Który jest niby ukryty?
Ej, bagietkę, on jest po prostu z Francji.
Co? O, on jest w Francji. Ej, właśnie widać, nawet ma taką twarz w sumie bardzo śmieszną. No ale dobra. Ej, tu jest jakaś drabinka do góry, czy mi się wydaje? Nie, myślałem, że po tym da się wejść, ale niestety się nie da.
O, francuski sklep.
Wow, możemy wejść do środka. On rybki sprzedaje, co ty gadasz? Tu możemy wejść? Nie, tu niestety się wejść nie da.
Ej, tymi rybami zaruszać.
Co? <laughs> Dobra, to jest w sumie trochę śmieszne. Dalej mamy, o nie, kot nauczyciel. Ja do szkoły na razie nie wracam, mamy wakacje, więc nara. E, bierzemy sobie kolejnego kotka, mamy już sześć na piętnaście. Jestem ciekawy, ej, tam do góry da się jakoś wejść? Chyba się da, ale to może w następnym poziomie tam na przykład skoczymy, bo na razie jeszcze musimy znaleźć sobie ko- co on tutaj robi na tym rowerku? Troszkę kotków jeszcze musimy znaleźć. Ten się zakochał w nim normalnie, co tu się dzieje? Dobra, ta, ta, ta cała historia z tymi kotami jest naprawdę bardzo fajna.
Ej, a to jest kotek menu.
Co tam jest?
Kotek menu tutaj jest, zobacz.
Kotek menu, on chyba się chowa przed słońcem, może mu jest troszeczkę gorąco. Ten sobie tutaj coś sprzedaje. Wow, i on jest troszeczkę creepy. Serio, taki troszkę creepy jest mi się wydaje. No ale dobra, ten sobie tutaj też jakąś bagietkę i sobie tam przegląda. Mamy już dwanaście, idzie nam to naprawdę dosyć szybko. Zostały nam do znalezienia już tylko trzy. Chociaż im więcej, tym trudniej, więc nie wiem, gdzie jeszcze pominęliśmy te nasze koty. Jeden sobie leżał tutaj na początku, gdzie zlecieliśmy z spadochronów i ostatnie dwa są pomiędzy tymi dwoma budynkami. I jeżeli sobie tutaj przejdziemy, to tak jak widzicie, jeden jest w śmietniku, drugi sobie stoi tutaj obok i mamy znalezione tym razem wszystkie piętnaście i dzięki temu możemy sobie przejść na kolejny poziom. dwadzieścia siedem kotów tu jest do odnalezienia. Dobra, nie mam pojęcia, jak my to zrobimy, ale mam nadzieję, że znajdziemy wszystkie, więc jak najszybciej znajdujemy sobie teraz wszystkie koty.
Ile?
Ja już mam trzy, więc idzie to naprawdę dosyć sprawnie. Kolejny jest na jakiejś piramidzie. Co to jest za piramida w ogóle? I takie coś chyba jest we Francji, tak mi się wydaje, ale nie mam pojęcia. Co to jest za statek teraz kotów? Ej, ja naprawdę nie mogę z tego, co tu się dzieje. Oni gotują rybki. Dobra, ten sobie łowi rybki. Tu na pewno też będzie jeden pod tą łódeczką, na milion procent. Czekaj, mogę sobie sprawdzić? Nie ma, ej, naprawdę byłem pewny, że tam coś będzie.
A, dobrze,
Zobacz, jak to w ogóle wygląda z drugiej strony, wszystko ładnie. Tą łódką na pewno będziemy musieli przepłynąć na drugą stronę. Tutaj sobie odbierzemy jeszcze kolejnego kotka, który chyba chce też tam popłynąć. Musimy znaleźć jeszcze w ogóle siedemnaście, żeby przejść na drugą stronę. No okej, tutaj był pod łódką, nie wiem, wydawało mi się, że będzie pod tamtą. Ten to normalnie skacze do wody. Ten, co on robi? Czemu on leje kawę z takiej wysokości? Dobra, nie mam pojęcia, co ten kot ma w głowie.
Ej, jest kotek parasolka jeszcze.
Ten jest z parasolką. Ile tu tego wszystkiego jest? O, tu nawet możemy sobie chyba wyjść poza mapę, jakby się dało. Jestem ciekawy, czy poza mapą myśmy jakiegoś kotka znaleźli. Patrzcie, tutaj jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci. Nie no, w sumie to idzie dosyć sprawnie. Naprawdę mega łatwo to idzie, mimo to, że tych kotów... Ile tu jest kotów do odnalezienia? Patrzcie teraz to!
O, ej, Jerry, to jest kot dachowiec.
Jeden, drugi, trzeci, czekaj, czwarty, piąty. Tu jest jeszcze szósty, siódmy, ósmy, nie wiem, mamy dwadzieścia trzy na dwadzieścia siedem. Tutaj za mapę niestety nie da się przejść, ale możemy wejść sobie chyba na górę, tak mi się wydaje. I tam chyba jest Sajmon. Tak, oczywiście, jest właśnie w tym miejscu. Kotku, co ty tu robisz? Dobra, lepiej stąd zejdź. W ogóle fajne miejsce, żeby sobie kawkę wypić, bardzo mi się podoba. Co oni w ogóle pisali na tych tabliczkach? Bo tak, strajkuj. Dobra, nie mam pojęcia, o co mi chodzi, ale to jest, to jest jakieś strajki kotów. Chyba chcą więcej ryb albo jakieś karmy, czy coś w tym stylu. Czy tutaj coś będzie ukryte? No nie, niestety nic nie widzę. Z tej strony tak samo. Ale zostały nam już tylko trzy do odnalezienia, więc jest naprawdę bardzo, bardzo malutko. Powiem wam, że szukałem tego kota chyba z dziesięć minut, ale zobaczcie, jak on się wtopił w tło, no przecież go kompletnie tutaj nie widać. No bynajmniej ja go nie widziałem, dopiero Sajmon mi go pokazał, a dwa ostatnie są jeszcze jeden tutaj i jeden tutaj u góry na parapecie.
I właśnie w taki sposób mamy znalezione wszystkie dwadzieścia siedem. I teraz popłyniemy sobie łódką do kompletnie innego miejsca, tylko najpierw musi do nas przypłynąć. Więc teraz wskakujemy na naszą łódeczkę i chyba popłyniemy sobie w tą stronę, tak mi się wydaje. Sajmon, już prawie jesteśmy na miejscu, ale w ogóle wiecie co? Przed chwilą nas atakował rekin, który jest właśnie z tej strony. Mam nadzieję, że nas już nie zaatakuje. I jesteśmy na szczęście na miejscu.
No, na Majorka jest, jak się stęskniłem.
Ale naprawdę atakował nas rekin normalnie. Teraz tak, mamy kotka. Cześć, witam cię. dwadzieścia dziewięć kotów tutaj jest, co to w ogóle ma być? I my teraz musimy znowu wszystkie odnaleźć, ale spokojnie, damy radę wszystkie odnaleźć i zrobimy to jak najszybciej jest to możliwe. Więc mamy już dwa, tu jest trzy, wow, co to za magik tutaj?
Czyli powiem tyle, nie wchodź do wody.
Nie wchodzić do wody, a co się stało?
Znalazłem kota, ale już nie wyszedłem.
A, dobra, dobra, to lepiej do wody nie będę wchodzić. Mam znalezione trzy następne. Co? Czemu znowu rekina jakiegoś małego? Nie, co jest? No, chyba zjadł mnie rekin w wodzie. Dobrze mówię, żebym do wody nie wskakiwał. Mamy tutaj następnego. Tutaj jest... To jest kot w ogóle, czy to jest pies? Tak dziwnie to z tyłu wygląda. To jest kot, który sobie złapał rybkę. W sumie nawet fajnie wygląda. Wow, co to jest? Ej, tu jest pirat w wodzie. Kotek pirat, witam cię, znaleziony. Tutaj jest jakiś następny. Jak on wygląda? Nie, to jest pirat, czy co to jest? On się obraca naokoło. Dobra, nie mam pojęcia, czym ty jesteś, ale ten kot wygląda troszeczkę dziwnie. Mamy już znalezione dziesięć, więc idzie nam to naprawdę bardzo szybko. A teraz idziemy do zatopionego statku piratów. Nie wierzę w to. Mamy następnego kociaka tutaj. Przejdźmy sobie jeszcze kawałeczek dalej, bo jestem ciekawy, czy coś tutaj znajdziemy, ale nie, chyba niestety nic tutaj nie ma. No dobra, kolejny jest przy ognisku, następny stoi sobie przy tablicy i naprawdę idzie nam to bardzo, bardzo szybko, bo już mamy znalezione czternaście. Nie wiem, co kot policjant robi w jakiejś skrzyni z skarbami. Ten się trochę opala.
Byłeś się na dole?
Gdzie na dole? Co to jest za miejsce? Czy tam jest jakieś tajne przejście?
Tutaj, no właśnie, co jest? Ej, nie, to się...
A tu jest przy... czyli jest jeszcze jakiś poziom. Nie wiem, od kiedy pod wyspą jest jakieś metro, czy coś w tym stylu, ale to sobie potem na pewno sprawdzimy. Ja mam znalezione dopiero piętnaście kotów, więc jeszcze zostało nam kilka do znalezienia. Następny jest chyba gdzieś tutaj, tak mi się wydaje. Nie ma tu nic, dobra, myślałem, że coś tu będzie. Tutaj widzę kolejnego, dobra, co on sobie tutaj robi? Ej, czy on układa help? Miał, okej, dobra. Nie wiem, co on tam pisze, ale chyba chce pomocy troszkę. Co to jest za kot? Jak on dziwnie wygląda. Okej, siedemnaście już już znalezione. Następny się znowu opala na plaży, już jednego takiego widzieliśmy. Kolejny siedzi sobie z piłeczką w środku muszelki. I dalej nam zostało do odnalezienia jeszcze dziesięć. Nie wiem, serio, tych kotów jest coraz więcej. Z każdego poziomu na poziom jest ich naprawdę mega dużo. Tutaj widzę, jest jeszcze ratownik. Tu widzę sobie jeszcze jeden leży. Nie wiem w ogóle, jakiego wcześniej nie widziałem. I zostało nam już naprawdę mega malutko do znalezienia. Tylko że musimy je znaleźć, serio, sobie nie odpuszczę, jak wszystkich kotów teraz nie znajdę. Sajmon, czy ty widziałeś jeszcze gdzieś jakiegoś kota?
Nie widzę nic, Jerry.
Kurde, i naprawdę jest problem, żeby te koty znaleźć. Nie wiem, czy może na drzewie gdzieś na przykład taki siedzi, czy coś w tym stylu. Tutaj jest jeszcze jeden, drugi i trzeci. Też nie mam pojęcia, jak ja ich wcześniej nie zauważyłem. Jeszcze nas je... Widzieliście to? Tam skakał rekin. Czekajcie, ja wam zaraz to normalnie pokażę, bo my jak tą łódką płynęliśmy, to też nas atakował rekin. Normalnie, dobra, już teraz jest chyba ta łódeczka troszkę za blisko. Ale mamy dwadzieścia sześć, czyli zostały już tylko trzy. Ale naprawdę, no żeby znaleźć teraz te trzy, to może być bardzo duży problem. Sajmon, to mówisz, że w jakiejś skrzynce jeszcze gdzieś jakiegoś znalazłeś, a tych skrzynek jest...
No tak, ale tam był policjant, ale chyba widziałeś już.
A, nie, policjanta to już chyba raczej mam znalezionego. Tych skrzynek jest tutaj bardzo dużo. Nie wiem, gdzie jeszcze mogą być aż trzy koty.
Ej, Jerry, a tego na, na drzewie widziałeś?
Na drzewie? Ej, nie, dobra, on jest przytulony do drzewa normalnie.
Ten kotek wygląda naprawdę bardzo śmiesznie, ale już tylko dwa nam zostały. Kolejnego kota szukaliśmy chyba z piętnaście minut, nie no dobra, tyle aż to chyba nie, ale zobaczcie, on jest pomieszany razem z rybkami.
Ale to było mega trudne.
Tak, serio, on był naprawdę mega trudny, a kolejny jest sobie tutaj i łowi sobie po prostu rybki. No i właśnie w taki sposób mamy odnalezione prawie, znaczy nie no, wszystkie mamy dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia dziewięć i teraz możemy sobie przejść do kolejnego poziomu, którym jest jakieś metro, czy co to teraz jest, o co tu chodzi? Ej, tu są do odnalezienia już tylko cztery koty.
Ej, tu jest jeden, patrz, siedzi!
Wow, cześć, on sobie wcina jakąś gumę chyba, albo kocimiętkę, czy coś w tym stylu. Są tylko cztery, jest bardzo malutko, no mega łatwiutkie, ja już widzę kolejnego.
Ej, dobra, Jerry, to będzie mega łatwe.
Co on tutaj robi? Czy on jest zbagowany? Nie. To jest taka kuleczka słodka zawinięta, taki kotek mały. Dobra, jeszcze zostały mi dwa do znalezienia, bo widzę właśnie, jeden jest właśnie w tym miejscu, od razu sobie go tutaj klikniemy, on sobie też śpi, w ogóle to one wszystkie tutaj śpią i nie mam pojęcia, gdzie może być ostatni, ale raczej chyba nie w tym miejscu, więc musimy przejść się...
Jeden są za filarem.
Co to jest? Ej, coś jedzie, uciekaj stąd, coś jedzie, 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 zobacz to. I co to teraz jest? Ej, czy to jest jakiś pociąg tutaj koci, czy coś w tym stylu? Dobra, super, fajnie, że odjechał pociąg.
I tak nie wsiadaj.
Nasz pociąg właśnie odjechał w górę, a nam otworzyło się tajne przejście do tego kota, naprawdę. Powiem wam, że odnalezienie go było niesamowicie trudne, ale odnalazł go Sajmon i troszkę nam to zajęło i teraz mamy, nie wiem czym ty w ogóle jesteś, ale wskakujemy sobie szybciutko do góry, tak żeby jeszcze wejść na kolejny poziom.
Jerry wywalił mnie z pociągu!
O, jesteś Sajmon, dobra, Sajmon się w ogóle gdzieś po drodze zgubił. Ten pociąg sobie teraz odjedzie, bo w sumie to nie jest nam już do niczego potrzebny, ale my musimy sobie wejść na kolejny poziom. Już jesteśmy na ostatnim poziomie i zobaczcie tą rakietę!
Let's go!
Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, nie myślałem, że to będzie aż tyle ciekawych rzeczy. Tam mam jakąś kopułę, tu mamy rakietę. Żeby dojść do rakiety jest nam potrzebne siedem kotów, więc...
Dobra, tu jest jeden na pewno.
Wow, ale on zarąbiście łowi sobie teraz ryby, całkiem ciekawie to wygląda. Ej, czy to rakieta odleciała właśnie? Dobra, my sobie też ją na pewno odlecimy. Tutaj już widzę następnego i teraz tak, chyba musimy się przejść do tego miejsca. Co to teraz jest? Ej, jak to miejsce pięknie wygląda. Nie wiem, czy to jest w ogóle jakieś biuro NASA, kotów, czy coś w tym stylu, ale tak, widzę, że bardzo fajnie się tutaj pracuje. Dobra, mamy znalezione trzy, tutaj jest czwarty, on sobie chyba je rybkę w tym momencie. Jest nawet piąty, co to jest za komputer? Czy to będzie kot z Minecrafta jako szósty? Tak, to jest kot z Minecrafta. Dalej mamy, nie wiem w sumie gdzie jeszcze. Ej, są jakieś schody do góry. Dobra, czyli po tych schodach na pewno musimy sobie wejść, ale może będzie coś za schodami jeszcze, albo pod schodami, chociaż nie, no to jest tak ciemno, że ja kompletnie nic nie widzę. Więc wchodzimy sobie do góry i mamy kolejnego nauczyciela. No nie wiem, ile my już tych kotów...
Ej, pst, Jerry, Jerry!
Co? Co się stało?
Widzę kota, a ty patrz, tędy tutaj, a nie, nie może tędy, dobra, chodź na dół.
Gdzie widzisz kota? Ej, ja też widzę kota, jest niebieski i właśnie jest przede mną, wiesz o tym?
A ja widzę kota, który jest za szybą na dole.
Co on tam robi? Ej, co jest? Dobra, zaraz będziemy musieli, musieli po niego przejść, ale poza tym jednym, czyli ósmym, brakuje nam jeszcze jeden. Może gdzieś na przykład jakieś szparce tutaj, bo są one dosyć duże. Niestety w tamtym miejscu żadnego nie było, ale tutaj mamy tego, którego widzieliśmy przez szybę i został nam do znalezienia jeszcze jeden.
I to jest drugi jest.
Drugi jeszcze tam jest, co ty gadasz? Niemożliwe.
Tutaj, no zobacz, tutaj leży.
Ej, jest tam jeszcze nawet drugi kot. Dobra, to też musimy się po niego dostać jak najszybciej i mamy zdobyte wszystkie dziewięć na dziewięć i teraz dzięki temu będziemy mogli odlecieć rakietą. Przechodzimy teraz na ten poziom i wow, znalazłeś je! Chcesz polecieć w kosmos? Oczywiście, że chcemy polecieć w kosmos, tylko nie wiem, jak my mamy tam wsiąść.
Pewnie.
Ta rakieta chyba sobie powoli odlatuje.
Ej, czy...
Co jest, Sajmon?
Nie, może tu się się co jest?
Dobra, zaraz będzie kolejna rakieta, tylko musimy najpierw znaleźć do niej jakieś wejście. Sajmon, nasza rakieta właśnie do nas leci i... Czy możemy? Tak, możemy do niej wsiąść, nie wierzę w to.
Nareszcie, Jerry!
Jeszcze idealnie są dwa miejsca, no albo dobra, troszeczkę więcej, ale są te miejsca specjalnie dla nas, więc wsiadamy do środka i odlatujemy na Marsa. Mogę widzieć, jak ta rakieta leci? Ej, chyba mogę. Właśnie został odpalony silnik i odlatujemy w kosmos! A więc słuchajcie, tak jak widzieliście, udało nam się odnaleźć prawie wszystkie koty, bo tak w sumie to zostały nam tylko dwa, których niestety nie znalazłem. Jeżeli wy je widzieliście, to napiszcie mi w komentarzach, gdzie one były, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy. A my wtedy widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli taki odcinek wam się podobał, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, gdzie my właśnie dolecieliśmy. Wow, ej, chyba, chyba, chyba faktycznie będzie jeszcze kolejny odcinek z tej gierki.
Ej, jesteśmy na Księżycu, Jerry.
Zostawcie łapkę w górę.